Dzień dobry, witam Cię serdecznie w pierwszym odcinku mojego podcastu. Jest to dla mnie nowe i wymagające wyzwanie na drodze zawodowej. Nazywam się Karolina Anna Bobrowska, jestem psychologiem i certyfikowanym konsultantem kryzysowym. Pomysł na założenie G P S w kryzysie, czyli to skrót od gwarantowanej pomocy specjalistycznej w kryzysie, on powracał do mnie przez pewien czas. Do tego kroku skłoniło mnie moje doświadczenie, zarówno to zawodowe, jak i osobiste. Sama przeszłam przez niejeden kryzys, ale to ten jeden popchnął mnie do całkowitej zmiany mojego życia. To była zmiana o sto osiemdziesiąt stopni, ale nie o tym dzisiaj. Na początku chciałabym zadać Ci pytanie. Dlaczego tutaj jesteś? Być może jesteś tutaj, ponieważ znajdujesz się w trudnym momencie Twojego życia, a może to nie Ty, a osoba Ci bliska przeżywa trudne chwile w swoim życiu, a Ty już nie masz pojęcia, jak jej pomóc. Być może znasz mnie i sprowadziła Cię tutaj ciekawość lub chęć zdobycia wiedzy, aby być lepiej przygotowanym na kryzys, który prędzej czy później i tak pojawi się w Twoim życiu. Niezależnie od powodu, dla którego tutaj jesteś, witam Cię i mam nadzieję, że znajdziesz tutaj to, czego szukasz. Będę poruszać tutaj temat, który dotyka wielu z nas w trudnych momentach życia. Jest to kryzys. Jeśli kiedykolwiek czułeś się zagubiony, byłaś przeciążona emocjonalnie lub nie wiedziałeś, jak wyjść z trudnej sytuacji, to jest to miejsce dla Ciebie. Dzisiaj poruszymy temat dotyczący tego, czym jest kryzys oraz kim jest konsultant kryzysowy. Zapraszam. Zacznijmy od podstaw. Czym jest kryzys w życiu indywidualnym? No ja odnoszę takie wrażenie, że zjawisko kryzysu jest tematem tabu. Społecznie nie jest mile widzianym to, że aktualnie znajdujesz się w kryzysie. A przecież kryzys jest reakcją zdrowego, normalnie funkcjonującego człowieka na jakąś sytuację trudną. W kryzysie patologiczna jest dana sytuacja, a nie ty jako osoba. Pragnę to podkreślić. W kryzysie to nie ty jesteś patologiczna, ale dana sytuacja. Jest to naturalne i uniwersalne zjawisko, bez względu na wiek, płeć, status ekonomiczny, społeczny, na twoje wykształcenie czy doświadczenie. To wszystko, co wymieniłam, może być zasobem, czyli stanowić pomoc w szybszym wychodzeniu z kryzysu, ale posiadanie dużej sumy pieniędzy czy wykształcenie nie uchronią cię przed popadnięciem w kryzys. Tak? Jeśli ja jestem psychologiem, to to nie jest tak, że mnie kryzys już nie będzie dotyczył. No nie jesteśmy w stanie przewidzieć tego, co może nas w życiu spotkać. Dlatego też nie jesteśmy w stanie przygotować się na ten moment.
Ważne jest to, że kryzys mimo tego, że czasowo zmienia Twoje funkcjonowanie i wybija Ciebie z Twojej naturalnej równowagi psychologicznej, to jednak nie jest on chorobą i nie wymaga leczenia, tak jak depresja, zaburzenia osobowości, uzależnienia behawioralne czy zaburzenia odżywiania. Ale, co jest bardzo ważne, niezaopiekowany kryzys może doprowadzić Cię do rozwoju różnych zaburzeń. Dlatego warto wiedzieć, w jaki sposób pomóc sobie albo bliskim. Sytuacja kryzysogenna może być nagła, jak utrata bliskiej osoby, zwolnienie z pracy, nagłe zerwanie relacji przez partnera, albo długotrwała, gdy jedna kropla przelewa czarę goryczy, jak na przykład w sytuacji mobbingu w pracy, przewlekłej choroby czy wypalenia zawodowego. Często w takich momentach czujesz, że grunt osuwa ci się spod nóg, a ty nie wiesz, jak sobie poradzić, bo jest to taki moment, kiedy twoje normalne mechanizmy radzenia sobie nagle ci zawodzą. One już po prostu nie działają. I jeśli czujesz, że dana sytuacja, która cię spotkała, przerasta ciebie i twoje możliwości, to musisz to czuć, a nie czujesz się komfortowo w zwierzaniu się bliskim, może warto skorzystać z pomocy konsultanta kryzysowego. Jest to taki specjalista, który jest w stanie pomóc Ci nie tylko znaleźć wyjście z danej sytuacji, ale przede wszystkim dać Ci wsparcie emocjonalne, którego tak bardzo w tej chwili potrzebujesz. Można powiedzieć, że konsultant kryzysowy to jest taki emocjonalny ratownik. Podobnie jak ratownik medyczny udziela nam pierwszej pomocy w sytuacjach zagrożenia zdrowia lub życia, tak konsultant kryzysowy udziela pierwszej pomocy psychologicznej w kryzysie życiowym. W praktyce konsultant udziela wsparcia emocjonalnego, pomaga w adaptacji, czyli w przystosowaniu się do nowej sytuacji, która Ciebie spotkała, oraz pomaga przywrócić zdolność do poradzenia sobie. Tak? Polega to na odblokowaniu w Tobie potencjału, który w sobie masz, aby z daną sytuacją sobie poradzić. No zdarza się, że sytuacja kryzysowa tak bardzo wpływa na funkcjonowanie Twoje czy bliskiej Ci osoby, że potrzebne jest włączenie farmakologii, tak? Czyli udanie się do lekarza psychiatry. No nie mamy leku na kryzys związany z żałobą, ale leki mogą obniżyć nasilenie symptomów. Konsultant kryzysowy, jak i psycholog, nie jest lekarzem, dlatego nie wystawia recept ani zwolnienia, chyba że ma ku temu uprawnienia, to znaczy skończył medycynę i dodatkowo jest konsultantem kryzysowym. Tak? Konsultant, konsultant to taki twój G P S. Jeśli oceni, że potrzebujesz dodatkowej pomocy, to na pewno skieruje cię on do innych specjalistów.
W jakich sytuacjach konsultant kryzysowy może Ci pomóc? No jest to specjalista, który pomaga w różnych sytuacjach. Są takie cztery obszary. Pierwszym z nich jest kryzys sytuacyjny, czyli są to wydarzenia zewnętrzne, które dotykają Ciebie jako jednostkę. Są to różnego rodzaju konflikty, wypadki, informacja o chorobie, problemy finansowe, wypalenie zawodowe, problemy w relacji, problemy z dziećmi, rozwód, utrata pracy czy śmierć kogoś bliskiego. Doświadczasz tego Ty jako jednostka. Są kryzysy środowiskowe. One dotyczą pewnej grupy, tak? Są wydarzeniami zewnętrznymi dotykającymi grupę. Tu może być pandemia i ograniczenia z niej wynikające, wojna albo samo już zagrożenie wojną, masowe zwolnienia z danego zakładu pracy lub inne zmiany oddziałujące na większą grupę pracowników. To mogą być zmiany gospodarczo-polityczne, kataklizmy naturalne, takie jak powódź, trzęsienie ziemi, huragany, kataklizmy komunikacyjne, tak? Na przykład katastrofa samolotowa, pociągowa yy, i katastrofy w rodzinie czy środowisku, gdy dotyczy to więcej niż dwóch osób, na przykład choroba dziecka. I to, że jesteśmy w jakiejś grupie, może sprawić, że będzie łatwiej poradzić sobie z daną sytuacją kryzysową. Tu przyjmujemy, że grupa jest od dwóch osób wzwyż. Trzecim rodzajem kryzysu są kryzysy rozwojowe, czyli wywodzące się z naturalnego toku życia człowieka. Mamy dwa typy zegara. Pierwszy to jest zegar biologiczny. On wyznacza, co się dzieje biologicznie z nami. Jest taki sam dla ludzi na całym globie. A drugim zegarem jest zegar psychospołeczny, określany przez dane społeczeństwo. Czyli na przykład nastolatek w Polsce będzie miał zegar psychospołeczny zupełnie inny niż nastolatek, który wychowuje się w Korei, tak? Kryzysy mogą dziać się w dwóch sytuacjach. Wydarzenia występujące za szybko lub za późno w stosunku do zegara. Tymi, które występują za szybko, są na przykład nastoletnia ciąża, sytuacja, gdy dziecko przedwcześnie traci rodziców, utrata dziecka, śmierć czy rozstanie z partnerem. A te występujące za późno w stosunku do biologicznego zegara to na przykład brak usamodzielnienia dzieci. Jest to tak zwany syndrom zagraconego gniazda. Warto zaznaczyć, że wydarzeniem kryzysogennym jest na przykład zakończenie studiów. Doświadcza go znaczna część osób kończących studia, bo wtedy pojawia się konieczność zmierzenia się z zupełnie nowymi zadaniami. Innym takim przykładem jest przełom połowy życia, gdy robimy sobie taki bilans z naszego życia, czy przejście na emeryturę. Więc jak widzimy, kryzysy rozwojowe są związane z naszym wiekiem i takim wewnętrznym zegarem biologicznym i psychospołecznym.
I czwartym rodzajem kryzysów są kryzysy egzystencjalne. One często współwystępują z jakimś innym kryzysem. Są związane z wolnością, na przykład poczuciem braku wolności takiej decyzyjnej, gdy z jakiegoś powodu czuję, że nie mogę decydować o sobie i swoim życiu. Są związane z sensem życia, gdy masz poczucie, że utraciłeś sens życia, brak celu w życiu, jakiś negatywny bilans życiowy, czy ogólne takie poczucie niespełnienia w życiu. Tu mamy też konfrontację ze śmiercią bliskich lub takimi obawami przed śmiercią własną. To są też takie momenty, które mogą pomóc docenić życie. I jest też mierzenie się z samotnością. Tutaj bardzo często u osób starszych czy wykluczonych z grupy. Jest tego bardzo dużo, więc przypominając, są to cztery główne obszary. Kryzysy sytuacyjne, czyli te, które dotykają Ciebie jako jednostkę. Kryzysy środowiskowe związane z grupą, gdy większa ilość osób, jak powiedzieliśmy, od dwóch wzwyż, doświadcza danej sytuacji, z którą trudno im sobie poradzić. Dalej kryzys rozwojowy, czyli związany z naturalnym tokiem życia człowieka oraz kryzys egzystencjalny, który bardzo często występuje z innymi. Tu mamy wolność, poczucie sensu życia, samotność. I być może zastanawiasz się, jak w praktyce wygląda taka współpraca z konsultantem. On udziela pierwszej pomocy psychologicznej, której celem jest emocjonalne i psychologiczne wsparcie oraz ustabilizowanie osoby doświadczającej stresowego czy kryzysowego wydarzenia, a następnie, jeśli jest taka potrzeba, skierowanie go do dalszej pomocy u specjalisty. Takim pierwszym krokiem jest rozmowa. Konsultant kryzysowy spotyka się z osobą, może to być spotkanie osobiste lub w formie online, która przechodzi przez jakiś trudny moment w swoim życiu. Konsultant chce dowiedzieć się, co się konkretnie dzieje. Bardzo ważne tutaj jest to, aby dana osoba czuła się wysłuchana i zrozumiana, no bo to jest podstawowy element wsparcia. Po takiej wstępnej rozmowie konsultant pomaga zidentyfikować, jakie są najważniejsze potrzeby w tej chwili. Może to być ustalenie planu działania, nauka technik radzenia sobie ze stresem, czy znalezienie jakiegoś dodatkowego wsparcia, na przykład wsparcia naturalnego, czy psychoterapii albo grupy wsparcia. Warto podkreślić, że konsultant kryzysowy działa szybko. Jest to czas, w którym reakcja najlepiej, żeby była natychmiastowa, bo on daje wsparcie tu i teraz, by pomóc w tych najtrudniejszych momentach.
Warto podkreślić, że nie każda sytuacja trudna wymaga, wymaga konsultanta kryzysowego, ale są takie momenty, gdy to profesjonalne wsparcie może bardzo pozytywnie wpłynąć na Twoje życie. Jeśli czujesz, że samodzielnie nie jesteś w stanie sobie radzić z problemem, że Twoje dotychczasowe mechanizmy radzenia sobie zawodzą, albo masz kontakt z kimś, komu pomaganie zaczyna już Ciebie przerastać, to jest właśnie ten moment, kiedy warto sięgnąć po profesjonalną pomoc. Konsultant kryzysowy nie ocenia, nie daje gotowych rozwiązań, ale jest po to, by pomóc Ci odnaleźć tę wewnętrzną siłę, którą każdy z nas ma, choć czasem trudno jest nam to dostrzec. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że ten odcinek pozwolił Ci lepiej zrozumieć, kim jest konsultant kryzysowy i jak może pomóc w trudnych momentach. Pamiętaj, że w kryzysie nie jesteś sam czy sama, a wsparcie jest na wyciągnięcie Twojej ręki. Dziękuję za to, że jesteś i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało. Do widzenia, do usłyszenia.